Dzień dobry, witam bardzo serdecznie koziorożce i to już ostatni znak w czytaniach na listopad. Moi drodzy, jeśli sobie ktoś życzy czytanie na 2021 rok, to proponuję przysyłać już maile, bo potem będzie dużo pracy. Mail do mnie jest w opisie filmu. Bardzo proszę. Ok. I koziorożec. Koziorożec, listopad. Co czeka koziorożce w listopadzie? Dziewiątka kielichów, as denarów. Niektóre koziorożce mogą spodziewać się nowej pracy, już konkretnie propozycji. Inne natomiast będą bardzo zadowolone z ilości propozycji, które otrzymają. Koziorożce mogą w końcu, teraz mówimy o emocjach, w końcu wejść w związek, który okaże się być związkiem stałym, as denarów. I to Was będzie bardzo cieszyć, bo może już dość macie jakichś tam przelotnych relacji. Wyzwanie dla koziorożca na listopad. Dziesiątka mieczy. Coś koziorożec kończy, pewnie będzie coś zaczynał i będzie z tego bardzo zadowolony. No ale patrzmy dalej. Dziesiątka mieczy, wyzwanie. Co pomaga? No tak, no widzicie, bardzo się pokrywają te karty. O czym paź denarów znowu? Z przeszłości. As. No ten diabeł. No bardzo pasują te karty. O czym się do... Gwiazda, karta gwiazdy. Uzdrowienie. Uzdrowienie tych chorych emocji. Szansa, może być tak, słuchajcie, jest szansa na porozumienie i uzdrowienie chorych emocji. I to wyzwanie dla koziorożca tutaj jest. Żeby był spokojny, cierpliwy, bo jest szansa na uzdrowienie. Ale też dziesiątka mieczy może mówić o całkowitym zakończeniu, bo mamy już diabła w przeszłości i pojawia się na horyzoncie as buław, czyli nowy romans, nowe możliwości, nowe możliwości kariery, paź denarów. No wy jesteście jak najbardziej otwarci na tego asa buław, więc nie sądzę, żebyście go przegapili. Przed wami cesarz, Piątka kielichów, żałujecie czegoś. Dziewiątka denarów. Co chcecie, boicie się. Trójka denarów. I szóstka buław. Karta sukcesu. No więc tak, dla wszystkich koziorożców, które czują się w energii piątki kielichów, czyli czegoś żałują, za czymś, za kimś tęsknią, a mają świadomość jakichś niewykorzystanych możliwości lub też świadomość tego, że coś nieuchronnie dobiegło końca, to mam bardzo dobre informacje, bo jest as buław, jest nowa możliwość, jest szóstka buław, karta sukcesu, dobrych wiadomości, zadowolenia, triumfu. Więc tak, dla wszystkich, którzy, bo to teraz takie topowe może tematy, którzy się martwią jakimiś problemami w pracy, karty pokazują, że nie bójcie się rozmawiać. Nie bójcie się rozmawiać czy ze swoim szefem, ale tutaj raczej się nie dogadacie, bo on nie jest chętny do rozmów, ale mimo wszystko rozmawiajcie, mimo że osoba nie jest chętna, tylko zbywa po prostu. To rozmawiajcie, bo jest szansa na uzgodnienia w kwestiach finansowych. Na uzgodnienia, może to będą bardzo radykalne uzgodnienia typu, że okej, ja mogę nie dostać premii, ale no chcę dalej pracować, tak? Bo tu w tej dziesiątce coś nieuchronnie, to jest dla Was wyzwanie, coś musi się zakończyć. Inny przypadek może być taki, że skoro ten pan szef jest odwrócony, on jest odwrócony, więc to jest taki człowiek, który działa bardzo brutalnie, na siłę. To karty sugerują, żebyście w trójce denarów szli jak najszybciej rozmawiać z kim innym w sprawach finansowych, w sprawach pracy, bo jest możliwość zrobienia, tak, kariery, jest as buław, nie przegapcie tej możliwości, bo możliwość do Was przyjdzie pod jednym warunkiem, pod takim, że będziecie rozmawiać, pod takim, że będziecie słuchać wiadomości, że otworzycie, nie wiem, maile, że otworzycie, że włączycie telewizję, że będziecie słuchać, bo tu jest karta mediów, czyli media przyniosą Wam informacje, media przyniosą Wam pracę. Tylko trzeba rozmawiać. Być może ktoś będzie musiał rozmawiać z mediami. Może ktoś w gazecie pracuje, tak? <clears throat> I kwestia jest przejścia z jednej na przykład gazety do drugiej gazety.
Zmiany pracy, bo tu, no to widzicie, że wszystko jest takie sterowane, jakieś manipulowane i to Wam się nie podoba i przyjdzie nowa okazja. A ten, i może macie jakieś inne poglądy, przepraszam, że ja się tak mediów czepiłam, no bo w końcu jest tutaj ta karta gwiazdy, no więc jakieś tu przesłanie w tym kierunku jest. Ale rozmowa, ten szef, który robi wszystko na siłę i nie daje Wam robić Waszych tematów, tylko każe robić to, co on narzuca, jednocześnie są jakieś braki finansowe ciągle, to może tego już macie dosyć serdecznie. Wplątania się w jakieś tam, nie wiem, gierki, intrygi. I teraz jest szansa, nie żałujcie tego. Koziorożce, skupcie się na tym, co macie. Nie żałujcie tego, co było. Idźcie sobie śmiało do przodu, tak? Jeżeli koziorożce, może być taka grupa, dla których wyzwaniem będzie właśnie stawienie czoła dziesiątce mieczy. A to są takie dość bolesne wydarzenia. Ale koziorożce będą chciały utrzymać relację, w której są. To są tutaj elementy uzdrowienia. Trzecia grupa, która definitywnie skończy relację. I tu już nie ma zlituj się, tak? As buław. Nowa możliwość. Spotkania i zadowolenie z tego. Tu jest dużo rozmów pokazanych. Jeszcze dopytam, dlaczego tutaj no, karta diabła. No, być może teraz mam taką podpowiedź, że to są jakieś ograniczenia. Jeżeli na przykład niektóre koziorożce pracowały gdzieś tam za granicą, tak, to tu karty pokazują, że pieniądze mogły być nie do końca wypłacone, ale jest szansa na dobre wiadomości i na odzyskanie tych pieniędzy. Te koziorożce, które nie mogły z jakichś powodów wyjechać do pracy za granicę, to karty pokazują, że teraz dostaną informację z nową propozycją, więc i to podejrzewam, że to może być jeszcze lepsza propozycja, aniżeli to, w czym tkwiliście. Bo tutaj ten diabeł strasznie on tam motał, trzymał, ograniczał, ale to jest przeszłość, a teraz w szóstce buław idziecie tak triumfalnie idziecie do przodu z poczuciem zadowolenia i sukcesu. Okej, to tyle. Teraz single, koziorożce single.
Taki bonusik. Zobaczymy, czy koziorożce są w listopadzie gotowe do zawarcia, do spotkania nowej osoby. Czy się otworzą koziorożce? No tutaj tak, no tu potencjał jest. Powiedziałabym, hormony buzują i tylko koziorożec oczkiem strzela. No ten jednak as buław mówi o takim dużym potencjale, że iskrzy między osobą a osobą, więc koziorożec będzie przyciągał uwagę tłumu. Czy w tej energii, czy w energii tutaj tego już króla buław, to bym powiedziała, że to już jest taki doświadczony podrywacz, ten koziorożec, ale już taki z tendencją do ustatkowania się. To nie jest rycerz buław. No ten to jest wybitny Kasanowa, a ten to już tak by był skłonny już tam iść na ustępstwa, ustatkować. No zobaczymy, co dalej. Czyli jest tutaj pewien potencjał, dobra. Gdzie można poznać tę drugą osobę? Znowu macie dziewiątkę kielichów. <clears throat> W restauracji bym powiedziała. Dziewiątka kielichów to są miejsca, gdzie ludzie piją, tańczą, bawią się. Może jakieś spotkanie, może jakaś prywatka, no bo teraz z knajpami może być ciężko, ale miejsce, gdzie się miło spędza czas, gdzie się pije, krótko mówiąc. A kiedy może to nastąpić? To szybciutko, na jesieni już, kochani. I to no listopad, grudzień, tak? No, na jesieni. No bo nie chcę mówić, że, bo miecze to są też lata, no ale to jest za krótki tutaj czas, żeby powiedzieć, że za 6 lat. Nie, nie, nie. Raczej myślę tutaj o jesieni. Co zrobić, żeby zwiększyć szanse na poznanie osoby? Nie siedzieć samemu w domu. Kim ta osoba może być? As kielichów. No słuchajcie, to docelowo może się okazać wasza taka druga połówka. W asie kielichów to mogą być zawody związane z wszelakiego, to może być barman. <laughs> Wszystko, co związane z płynami, dlatego powiedziałam barman, ale jedno może być również na przykład ktoś, kto robi jakieś mikstury, czy na przykład pani kosmetyczka, która nakłada coś na twarz. Czyli z płynami ma to związek. Zawód związany z płynami. A może to być, nie wiem, znawca alkoholi, tak, czy osoba pracująca jako handlowiec w alkoholach, ale Ale nie wiem co, bo mi myśl umknęła. Może coś jeszcze? No, to dla takiego wąskiego, wąskiego grona koziorożców może się okazać, że na przykład ktoś pójdzie do dentysty i sobie będzie robił plombę albo, nie wiem, koronkę na zębie, albo jakiś implant wkładał. I to może być osoba, która będzie taki zabieg wykonywać. Albo znieczulenie poda, albo, nie wiem, jakiś kwas hialuronowy będzie wstrzykiwać, albo jakąś terapię, albo jakąś maskę, albo, nie wiem, coś do picia poda, czyli wszystko, co związane z płynami. No powiem, że to będzie osoba taka dosyć łasa na pieniądze, krótko mówiąc. Ma pieniądze, ale wiecznie mało. Wiecznie mało, takie jest ciągłe poczucie niedostatku, a że jeszcze, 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 jeszcze. No także no z jednej strony okej, no a z drugiej strony, bo to może to dobra cecha, no także ciągle komuś mało i chce więcej. No to się tam czegoś dorobi, no lepsze niż utracjusz jakiś, tak? Czego unikać? Czego unikać? No na razie w poważne związki się nie pakujcie. Na razie unikajcie spotkania teścia, teściowej. Tu nie wchodźcie w jakieś takie od razu relacje rodzinne, żeby tam od razu poznawać się i w ogóle. Nie składajcie póki co żadnych deklaracji. Tak? Energia tego związku, no odwrócony, no jednak tak, jednak. Słuchajcie, to może być osoba, która się w Was bardziej zakocha, aniżeli Wy w niej, tak? Tak jak powiedziałam na początku. Król buław to jest taki zaawansowany podrywacz, a Wy w takiej energii jesteście, z tendencją, że no może już bym się ustatkował, ale karty pokazują, że możecie w sobie rozkochać tę osobę. Dlatego ostrzegają, żeby nie robić komuś złudnych nadziei, nie robić poważnych planów, nie składać deklaracji, no ja to Ciebie widzę w charakterze męża, żony i w ogóle otoczony już czuję się gromadką dzieci. Nie róbcie jeszcze czegoś takiego, bo jednak odwrócony mag pokaże, że Z czasem pokaże, że tu nie ma stworzenia czegoś nowego, prawda? No bo i tak związek, no ktoś element, druga osoba element, dom element, samochód. Wszystkie elementy trzeba poskładać do kupy i te rodziny, tak, też no muszą się jakoś tam polubić. Więc trzeba, a odwrócony mag tego nie daje, czyli nie ma tutaj dopasowania elementów. Poza tym, no tak jak powiedziałam, te priorytety tutaj u Was, osoba, którą poznacie, to będzie osoba, której wiecznie mało. A może Wy jesteście koziorożce inni, Wam wystarczy to, co macie. I na tym poziomie mogą być jakieś tarcia. Ok, dziękuję bardzo, to wszystko na listopad i zapraszam na czytania roczne oraz grudniowe. Dziękuję.